jeden. Niebieski narożnik w salonie, wyspa w kuchni. Niebieski narożnik w salonie, wyspa w kuchni. Projekt wnętrza, One Design. Fotografia pion poziom. Na część dzienną składa się otwarta kuchnia, jadalnia oraz salon. Bazą stał się elegancki styl modern classic i pastele okraszone złotem i drewnem. Fronty szafek kuchennych mają klasyczną formę z delikatnymi ryflowaniami oraz klasyczne złote uchwyty. Ciekawym rozwiązaniem jest również wyspa. Fronty mają pionowe frezowania. Z kuchni blisko do eleganckiego i przytulnego salonu. Stanął tu niebieski narożnik oraz czarny stolik kawowy. Największą dekoracją salonu jest ściana, na której zaprojektowano regały na książki. Szafki mają biały kolor, dzięki czemu ściana wygląda lekko. Piękne wnętrze dla rodziny dwa plus dwa. Błękitna kuchnia i elegancki salon. dwa. Szara kanapa w salonie, nowoczesne meble w kuchni. Szara kanapa w salonie, nowoczesne meble w kuchni. Projekt wnętrza i zdjęcie, Kodo projekty i realizacje wnętrz. Przestrzeń dzienna jest otwarta, ale została podzielona na strefy. Na środku znajduje się jasna, szara kanapa ustawiona oraz promiennym żółty fotel, którym towarzyszą dwa czarne, okrągłe stoliki kawowe oraz czarny dywan z delikatnym wzorem. Za kanapą mamy drewniany stół z czarnymi krzesłami. Kuchnia ma kształt litery L. Nowoczesne meble wykończone zostały lakierowanymi frontami w szarym kolorze. Dopełnia je szary blat z konglomeratu, który wchodzi także na ścianę i łączy się z płytkami. Na ścianie w kuchni, tuż za meblami, pojawiło się duże lustro. Odbija ono naturalne oświetlenie i powiększa przestrzeń. pięćdziesięciometrowe mieszkanie w Warszawie. Nowoczesne wnętrze. Piękny mały salon i kuchnia. trzy. Różowa sofa w salonie, niebieskie meble w kuchni. Różowa sofa w salonie, niebieskie meble w kuchni. Projekt wnętrza, Hanna Pietras, Aleksandra Pluta. Zdjęcie i stylizacja, Follow the Flow Studio. Wspólna przestrzeń salonu, kuchni i jadalni urządzona jest w stylu eklektycznym. Dominują tu pastele. Połączenie błękitu z różem wprowadza świeżość do wnętrza. Te kolory stanowią też świetne tło do wielu dodatków, pamiątek, grafik, kwiatów i książek. Przestrzeń jest także niezwykle ciepła, ale i elegancka, dzięki zastosowanym materiałom, fornirze dębowym, spiekiem kwarcowym na blatach i ścianie w kuchni, czy parkiecie dębowym. To wszystko powoduje, że wnętrze jest spójne i stanowi piękną ilustrację dla definicji eklektyzmu. Kolorowe wnętrze. Piękne mieszkanie w stylu eklektycznym. Ma siedemdziesiąt metrów. cztery. Kominek w salonie, szkło w kuchni. Kominek w salonie, szkło w kuchni. Projekt wnętrza, Butterfly Studio F O D. Patryk Polewany.
Stylizacja, Eliza Mrozińska. Jasny, przytulny salon jest miejscem odpoczynku i przyjmowania gości. Znajduje się tu narożnik w jasnym, szarym kolorze oraz kominek. Tuż obok salonu znajduje się funkcjonalnie urządzona kuchnia. Z tego względu została ona zaprojektowana w literę U. Blaty zostały wykonane z konglomeratu, a przestrzeń między szafkami zdobi szkło z motywem plecionki wiedeńskiej. Nad półwyspem zawisły mosiężne lampy i stanęły proste w formie hokery z litego drewna. Eleganckie wnętrze. Nowoczesne i przytulne. Piękny dom dla rodziny dwa plus dwa, pięć. Szare zasłony w salonie, wysoka zabudowa w kuchni. Szare zasłony w salonie, wysoka zabudowa w kuchni. Projekt wnętrza, Dorota Skubis, Studio Wnętrz Dorota Skubis. Fotografia Bernadetta Kuczyńska. W części dziennej znajduje się nie tylko salon, kuchnia i jadalnia, ale także domowy gabinet, który zaprojektowało. Za przeszklonymi ściankami z czarnymi szprosami. Wnętrze urządzone jest nowocześnie z elementami loftowymi. Aranżacja utrzymana jest w kolorystyce bieli, beżu i drewna. Dużym atutem mieszkania jest wysokość, wnętrze o wysokości trzy metry. Świetnie widać to przy aranżacji kuchni, gdzie podział szafek podkreśla jej wysokość.